Z Ewangelii według świętego Mateusza. Byli udręczeni i porzuceni, jak owce, które nie mają pasterza. Żyjemy w czasach, w których każdy chce być indywidualistą, każdy chce być osobny, wyróżniający się i życie w stadzie, życie zbiorowe, grupowe uważane jest za jakąś niższą, mniej wysublimowaną formę życia. Tymczasem Ewangelia nam dzisiaj podpowiada, że być bez pasterza to być udręczonym, umęczonym, czuć się porzuconym. Rzeczywiście tak jest. Można udawać, że sam sobie poradzę, że jestem świetny, znam wszystkie drogi, nikogo nie potrzebuję, ale to jest kłamstwo, tylko i wyłącznie udawanie. Dlatego szukamy pasterza. Wytrwale, cierpliwie szukamy pasterza, a on się daje znaleźć. Do zobaczenia jutro.